Nie ma, tak to brawa, to są laureaci srebrnych odznak. Gratulacje, jeszcze raz brawa, dziękujemy. Prosimy o opuszczenie sceny, przepraszam, że tak powiem, bo tutaj teraz największa grupa brązowe odznak odznaki klubu piłkarskiego R K S Lechia. I czytam po kolei, bardzo proszę, kto jest obecny, to prosimy o wejście tutaj na scenę. Wiesław Biskup, Robert Chmielewski, Jarosław Dudkiewicz, Wiesława Gierach, Wiesław Pawłowski, Wojciech Jaworski, Bożena Juszczak, Jagoda Kaczmarek, Mariusz Kościsty, Sławomir Obara, Tomasz Krawczyk. Bardzo proszę tych, co są, żeby już powolutku tutaj przychodzili do nas, żeby sprawniej to poszło dalej. Wiktor Kuta, Marcin Lusek, Zygmunt Olczyk, Marcin Pilecki, Karol Poborski, Andrzej Rokita, Aleksander Majcz, Aleksander Siedlecki, Wiesław Żmuda, Radosław Karp, Piotr Zwardoń, Krzysztof Janik, Paweł Godala, Andrzej Wdowski, Ryszard Pożyczka i Mariusz Strzępek. To pierwsza grupa. Bardzo prosimy kolegów, których tutaj wymieniłem jeszcze raz, przypominam szybciutko: Wiesław Biskup, Robert Chmielewski, Jarosław Dudkiewicz, Wiesława Gierach, Wiesław Pawłowski, Wojciech Jaworski, Bożena Juszczak, Jagoda Kaczmarek, Mariusz Kościsty, Sławomir Obara, Tomasz Krawczyk, Wiktor Kuta, Marcin Lusek, Zygmunt Olczyk. Ale panowie na środek, prosimy bardzo wyjść z tego cienia tu na środek, przesunąć się. Tomek Krawczyk, proszę poprowadź tu peleton dalej, cały wąż dalej, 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 śmiało, śmiało, pokazać się wszystkim tutaj obecnym na uroczystości. Zygmunt Olczyk, Marcin Pilecki, Karol Poborski, Andrzej Rokita, Aleksander Majicz, Aleksander Siedlecki, Wiesław Żmuda, Radosław Karp, Piotr Zwardoń, Krzysztof Janik, Paweł Godala, Andrzej Wdowski, Ryszard Pożyczka, Mariusz Strzępek. Śmiało tu dalej.
Przesuńcie się trochę, bo tam w cieniu za kurtyną prawie stoją. Czy pan Zygmunt Olczyk, bo koledzy mówią, że jest podobno. Zapraszamy pana Zygmunta Olczyka. Jest, jest. Czy wszyscy, którzy są na scenie, otrzymali, że tak powiem już? To jeszcze pamiątkowe zdjęcie, chociaż tutaj koledzy nasi dziennikarze też w tej gronie są. Dziękujemy, brawa dla naszych kolegów. Brązowe oto były odznaki klubu piłkarskiego Lechia i teraz druga grupa, już ostatnia, proszę Państwa, proszę się nie denerwować. Ostatnia grupa, też brązowe odznaki. I wyczytuję po kolei. Artur Cholewiński, Michał Hachuła, Mateusz Matysiak, Kamil Cyran, Andrzej Dolot, Mateusz Milczarek. Wydaje mi się, że na meczu jestem i czytam skład Lechii. Klaudiusz Król, Arkadiusz Adamiec, Marcin Pogorzała, Daniel Potakowski, Michał Tonowicz, Kamil Szymczak, Przemysław Morgaś, Maciej Witczak, Dawid Stańdo, Grzegorz Piechna, Kasper Rakowski, Marcin Mirecki, Michał Polit, Ryszard Wroniszewski, Grzegorz Jabłoński, Ireneusz Kaczuba, Dariusz Kaczuba, Kamil Kubiak, Sebastian Kowalski i Marek Bernacki. Bardzo prosimy. Liczna grupa. Prosimy wszystkich, którzy są obecni. No piłkarze nie wszyscy się odliczyli, ale jedenastkę by sklecił. Chociaż dzisiaj warunki nie najlepsze, ale pierwsza liga Ekstraklasa jeszcze gra. No i trzymamy kciuki za Widzew dzisiaj, bo bardzo ważny mecz rozgrywa w Łodzi ze Śląskiem. Bardzo ważny.
A w Tomaszowie, jak wiemy, fan klub Widzewa jest dość prężny i mocny. Myślę, że część naszych kibiców tam też pojechała. Prosimy koledzy dalej tutaj. Artur, tu bliżej mnie, proszę bardzo. A wszystkich, żeby tam wyszli z, też na środek. Kto mniej, proszę Państwa, chodzi na mecze piłkarskie, to tutaj początek to, tak jakbym, tak jak mówiłem, czytał skład pierwszej drużyny, która wyszłaby na mecz kolejny. Dzisiaj też jest dla nich mecz taki troszkę historyczny, wspomnieniowy. Myślę, że wielu z nich wiosną nadal będzie reprezentowały barwy, będzie reprezentować barwy klubu piłkarskiego Lechia. Bardzo prosimy. Dalej jeszcze koledzy, śmiało. Chociaż ja niektórych nie poznaję, w strojach tak, a tutaj to nie bardzo. Kamil, tu bliżej, tu bliżej jeszcze, żeby tam koledzy dalej mogli się przesunąć. Tam jeszcze, jeszcze. Wszyscy już? Wszyscy? Gratulacje. Jeszcze raz brawa i gratulacje. To byli laureaci brązowych odznak Klubu Piłkarskiego Lechia tysiąc dziewięćset dwadzieścia trzy. Dziękujemy. Jeszcze będzie mała dogrywka, to tak jak w piłce nożnej prawie, no bo karnych raczej dzisiaj nie będziemy strzelać, ale bardzo panów prezesów, przepraszam pana po, prezesa Potoka i, i pana Stanisława Sipę. Otóż Mirosław Oliwa się zjawił i za chwileczkę bardzo prosimy pana Mirosława tu na scenę, a panów prezesów o wręczenie odznaki, którą zarząd przyznał. Bardzo prosimy pana Mirosława i panów prezesów jeszcze. To taka dogrywka piłkarska.
Dziękuję bardzo i korzystając z tego, że pan prezes Edward Potok jest tutaj na scenie, prosimy o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, witam się z Państwem serdecznie. Chcę podziękować za zaproszenie. Jest mi bardzo miło, że dzisiaj tutaj mogę się spotkać z Państwem, jak rodziną piłkarską, młodzi, młodymi piłkarzami, starszymi, z działaczami, sponsorami, zaproszonymi gośćmi. Jest to dla mnie duże wyróżnienie. Chcę pogratulować wszystkim odznaczonym. Przede wszystkim chcę złożyć gratulacje na ręce pana prezesa za osiągnięcia, jakie zdobyła Lechia Tomaszów, za osiągnięcia sportowe, ale również osiągnięcia wychowawcze. Chcę podziękować za przedstawienie tutaj tych osiągnięć, za przedstawienie historii w trzech wydaniach. To pierwsze oficjalne, to drugie poprzez czy w formie listu i trzecie w formie wiersza. Było to wzruszające i piękne i przedstawiło historię waszego klubu Lechii Tomaszów. Lechia Tomaszów to część również łódzkiej piłki. Tutaj przed chwilą pan wspomniał Widzew, ale chcę powiedzieć przede wszystkim o Lechii, która dzisiaj jest w trzeciej lidze, w czołówce i wierzę, że będzie walczyła, jeśli nie w tym, to w przyszłym o awans do drugiej ligi. Bardzo chcę podziękować za szkolenie młodzieży. Od dwóch lat od was już mamy chłopców w reprezentacjach różnych Łódzkiego Związku Piłki Nożnej. To jest przyszłość dla waszego klubu i dla waszej piłki. Lechia Tomaszów wiele radości dała dla mieszkańców Tomaszowa i wierzę, że tak będzie w następnych latach. Szanowni Państwo, chciałbym podziękować, ale i prosić sponsorów o dalszą pomoc, bo dzisiaj piłka w wydaniu seniorów powyżej trzeciej ligi nie będzie funkcjonowała, jeśli nie będzie sponsorów. Chciałbym prosić również władze samorządowe, pana starostę, pana prezydenta o pomoc. Bo prawda jest taka, że tam, gdzie władze samorządowe chcą pomóc, to mogą bardzo pomóc klubom.
Bo mamy również i takie na terenie łódzkiego Związku Miasta, gdzie władze niewiele pomagają. I tu nie boję się tego powiedzieć, chociażby Łódź, gdzie i Widzew tu wspomniany, i Ł K S niewielką pomoc mają. A inne miasta jak Kraków, Śląsk Wrocław, Korona Kielce i wiele innych zespołów, gdzie w dziesiątkach milionów władze samorządowe pomagają, czy to w infrastrukturze, budując stadiony, czy pomagając klubów, klubom. A mamy przypadki, o czym Państwo słuchacie czy czytacie w prasie, że nawet duże miasta, Wrocław czy Korona Kielce, w całości wykupiły w trudnej sytuacji kluby, wspomagają ich, a w przyszłości, jeśli znajdą się sponsorzy, to te kluby zostaną, czy te sekcje zostaną przekazane. Życzę, panie prezesie, by następne lata były jak najbardziej owocne dla klubu, by jak najwięcej było młodzieży, by klub grał w klasie centralnej. Życzę, by pan miał dobrych sponsorów. Oczywiście to, co tutaj zachęcałem, by pan również miał pomoc od władz samorządowych. Chcę również powiedzieć, że na dzień dzisiejszy często spotykam się z działaczami, często rozmawiamy Lechii, rozmawiamy o waszym klubie, ale też przypominam sobie, gdzie często tutaj przebywałem jako trener łódzkiego Orła. Panie prezesie, to były lata osiemdziesiąte, gdzie i Lechia, i Pilica grały w trzeciej lidze i piękne mecze tutaj rozgrywaliśmy, w Łodzi rozgrywaliśmy. Tym bardziej jestem zadowolony, że dzisiaj mogę być tutaj razem z wami, ludźmi, którzy bardzo, bardzo są związani z Lechią Tomaszów. Wszystkiego najlepszego.
Dziękujemy panu prezesowi Edwardowi Potokowi za słowa uznania, za przekazanie nam pięknej pamiątki z okazji jubileuszu. Życzymy też powodzenia w tej trudnej działalności społecznej i jako zamykaj, niejako zamykając tą klamrę odznaczeń, prosiłbym o wystąpienie w imieniu odznaczonych pana prezesa i wieloletniego działacza. Myślę, że wszyscy, którzy grali w piłkę nożną w Lechii troszkę wcześniej, przeszli przez Jurka ręce. Jerzy Bykowski.
Proszę, Proszę Państwa, no dla mnie osobiście to jest sentymentalna podróż w czasie. Wśród tych dziewięćdziesięciu lat sześćdziesiąt pięć spędziłem w tym klubie. Tłoczno było na scenie, odznaczonych było kilkuset, kilkaset osób, ale przecież uroczystość jest wspaniała. To jest sztafeta pokoleń. To są ludzie, którzy w historii tego klubu pracowali na jego sukcesy. Osobiście pełniłem różne funkcje w tym klubie. Między innymi chcę zwrócić uwagę na to, że często zaczynamy od tego, że żegnamy tych, którzy odeszli. Ja miałem jakąś olbrzymią satysfakcję, że żegnałem bardzo często i dlatego bardzo dyskretnie, kiedy ten sztandar był odprowadzony do przysłowiowego lamusa, ucałowałem go. Powiewał on nad mogiłami otwartymi ludzi, którzy przez całe dziesiątki lat kochali ten klub i jemu służyli. Jest to takie zakończenie, które no, chciałbym również przenieść na dzisiejszą uroczystość, dziękując tym wszystkim, którzy, no, nie wiem, czy postawili kreskę, czy wybrali tych do odznaczenia. W imieniu wszystkich odznaczonych, bez upoważnienia, co prawda, ale jak najserdeczniej dziękuję. Dosyć już. Mikrofon to też moja słabość przez lata i dlatego należy mi przerwać gadanie. Dziękuję bardzo Państwu.
Dziękujemy Jurkowi serdecznie, dziękujemy panu doktorowi, dziękujemy także speakerowi na wielu wspaniałych spotkaniach, nie tylko w piłce nożnej, ale także siatkówce, pierwszej lidze i tak dalej, i tak dalej. Jureczku, sto lat życia życzymy. Proszę Państwa, i rozpoczynamy tą część przeznaczoną przede wszystkim dla naszych gości, którzy tutaj się niecierpliwią. Nie ma tutaj jakiegoś protokołu dyplomatycznego i bardzo prosimy, kto jako pierwszy z gości zabierze. Bardzo prosimy pana Marka Mazura, przewodniczącego Sejmiku Województwa Łódzkiego, tutaj o zabranie głosu.
Dostojni jubilaci, bez wątpienia jest to jeden z najstarszych klubów sportowych w regionie. Concordia jest cztery lata starsza. Kiedy Tomek przywołałeś tą informację, że w trzydziestym ósmym roku Lechia awansowała do tej najwyższej klasy w regionie, do A-klasy, to powiem, że wtedy właśnie na koniec sezonu w trzydziestym ósmym roku Lechia wygrała z Concordią, awansując do A-klasy. Ja jeszcze mam taki jeden moment, który mi się również serce otwiera, jak patrzę na flagę zielono-czerwoną. To przecież również i barwy ludowych zespołów sportowych. Od nich też będę składać Państwu gratulacje i życzenia, pozdrowienia. Ale to przecież L Z S-y ściśle przez wiele lat współpracowały z Lechią Tomaszów, dając do tej drużyny, do wielu drużyn znakomitych, znakomitych piłkarzy. Dzisiaj też na planszy widziałem wiele nazwisk, które wychowały się w różnych ludowych zespołach sportowych. Bez wątpienia jest to najstarszy klub w regionie i w imieniu samorządu województwa łódzkiego chciałem bardzo serdecznie wszystkim zawodnikom, działaczom, trenerom podziękować. Podziękować za tą działalność przez wiele dziesiątek lat. Klub sportowy to nie tylko wychowywanie piłkarzy, to nie tylko sukcesy sportowe, ale to przecież kluby sportowe tworzą historię miasta, historię regionu. Gdyby nie kluby sportowe, nie byłoby tej bogatej, bogatej historii. Bardzo serdecznie gratuluję i życzę kolejnych sukcesów. Cieszę się, że przychodzą nowi działacze, że przychodzą nowi sympatycy, że nowe grupy działaczy, którzy przejmują tą historię, niezależnie od tego, jak Lechia przez te dziewięćdziesiąt lat działała, bo były i również inne sekcje, ale cieszę się bardzo, że ten klub przez dziewięćdziesiąt lat potrafił, potrafił dalej funkcjonować. Jak wspomniałem, życzenia zawarte na tej tablicy na ręce prezesa, oczywiście dla wszystkich działaczy klubu, składam życzeniami kolejnych sukcesów. Prezes Boniek wspomniał, że będzie za dziesięć lat tutaj na jubileuszu, w tym liście, który Tomek czytał. Ja myślę, że wszyscy się spotkamy. Będzie to rzeczywiście wielka gala, bo sto lat dla Lechii to rzeczywiście moment, który, na który zasłużyła i zasługuje. Wszystkiego najlepszego.
Dziękujemy Markowi, przewodniczącemu Sejmiku. Dziękujemy. Oczywiście oprócz klubu piłkarskiego Lechia jest jeszcze klub siatkarski, który walczy w drugiej lidze i też te tradycje siatkarskie kultywuje. Te wspaniałe tradycje, o których tutaj była mowa, między innymi w liście Zbigniewa Bońka. Proszę bardzo, kto z panów teraz chciałby... Tak? Pan Stanisław Sipa. Bardzo proszę. Prezes Okręgowego Związku Piłki Nożnej w Piotrkowie Trybunalskim.
Szanowny Panie Pośle, Panie Przewodniczący, Panowie Prezesi, drodzy goście. Przede wszystkim chciałbym bardzo gorąco podziękować za zaproszenie. Olbrzymia to satysfakcja dla mnie, że w tak uroczystym dniu mogę być razem z Państwem. Z okazji jubileuszu dziewięćdziesięciolecia istnienia Klubu Sportowego Lechia w Tomaszowie Mazowieckim w imieniu Kierownictwa Okręgowego Związku Piłki Nożnej, a także swoim chciałbym złożo-, złożyć zawodnikom, trenerom, działaczom, pracownikom klubu oraz kibicom najserdeczniejsze gratulacje i najlepsze życzenia. Proszę przyjąć wyrazy szacunku, uznania, szczerej sympatii za Wasze osiągnięcia, za trud włożony w rozwój i popularyzację piłki nożnej na terenie naszego kraju. Szanowny Panie Prezesie Goździk, z całą odpowiedzialnością za słowa chcę powiedzieć, że dzisiaj, drodzy Państwo, możecie być dumni, ponieważ wielu młodych ludzi dzięki Wam znalazło nie tylko sposób na spędzenie wolnego czasu, ale również cel w życiu. A jest to rzecz najistotniejsza, najważniejsza, o której nie wolno nam zapomnieć. Nie wolno nam również zapomnieć o wielu wspaniałych ludziach, którzy są wokół Lechii Tomaszów. To dzięki tym ludziom klub ten dzisiaj funkcjonuje w sposób profesjonalny i w sposób godny reprezentuje Okręgowy Związek Piłki Nożnej, miasto Tomaszów i również województwo łódzkie. Za to gorąco tym wszystkim Państwu dziękuję. Zapewne nie wszyscy Państwo będący na sali wiedzą o tym, że kilka lat temu niewiele brakowało i klub sportowy Lechia Tomaszów przestałby istnieć. Tak, dosłownie odbyliśmy wiele spotkań z działaczami Lechii Tomaszów. Wiele rozmów przy, przyniosło oczekiwany efekt. Dzięki temu efektowi dzisiaj możemy się tutaj spotkać. Dlatego też chylę czoła dzisiaj przed panem Janem Zaborowskim, przed Krzysiem Motylem. Ponieważ ci ludzie wzięli w tym momencie sprawy w swoje ręce, ja też starałem się odrobinę pomóc. Spotykaliśmy się tutaj w Tomaszowie, w Piotrkowie również. Prowadziliśmy szereg rozmów i cieszę się, że taki był ich efekt. Drodzy Państwo, uroczystość jubileuszowa jest okazją do oddania czci i uhonorowania wszystkich tych ludzi, którzy pracują na rzecz dobrego wizerunku waszego klubu.
Patrząc z szacunkiem i uznaniem na wasze dotychczasowe osiągnięcia, wasze dotychczasowe dokonia, dokonania, życzę, panie prezesie, aby w przyszłości udało się zrealizować wszystkie zamierzenia, wszystkie cele, zarówno zawodowe, osobiste, sportowe również. Wszystkiego najlepszego.
Dziękujemy serdecznie. Dziękujemy panu prezesowi Sipie, który często bywa u nas, jest wiernym kibicem naszego klubu. Bardzo prosimy teraz delegację samo-, władz samorządowych miasta, gminy Miasto Tomaszów Mazowiecki, bo to tak oficjalnie się nazywa. Bardzo prosimy pan Stanisław Stańko, przewodniczący Rady, wiceprezydent Waldemar Wędrowski i sekretarz miasta Krzysztof Janik.
Dziękuję bardzo. Panie pośle, panie prezesie, szanowni państwo. Na początku pragnę serdecznie podziękować za zaproszenie na dzisiejszą jubileuszową uroczystość dziewięćdziesięciolecia Klubu Piłkarskiego Klubu Sportowego Pilica. Przepraszam, Lechia. W imieniu władz, w imieniu władz miasta Tomaszowa pragnę przekazać gratulac-, list gratulacyjny, którego w tej chwili odczytam. No, Pilica, ponieważ w Wistomie pracowałem wiele lat, to w Wistomie, dlatego tak to wszystko wyszło.
Wychowany w Wistomie.
Zarząd Klubu Piłkarskiego R K S Lechia tysiąc dziewięćset dwadzieścia trzy w Tomaszowie Mazowieckim. Szanowni Państwo, w imieniu władz samorządowych Gminy Miasto Tomaszów Mazowiecki pragniemy złożyć na Państwa ręce moc serdecznych gratulacji w związku z przypadającym w tym roku wspaniałym jubileuszem dziewięćdziesięciolecia istnienia Klubu Piłkarskiego R K S Lechia Tomaszów tysiąc dziewięćset dwadzieścia trzy. Na ten zaszczytny dorobek złożył się trud wielu pokoleń działaczy, zawodników, trenerów, sportowców i kibiców tworzących od lat niepowtarzalną atmosferę wokół zmagań sportowych w piłce nożnej. Obchodzimy jubileusz, obchodzony jubileusz to doskonała okazja do podsumowania wieloletniej działalności klubu, złożenia hołdu jego założycielom oraz wszystkim tym, którzy na przestrzeni niemal wieku walnie przyczynili się do budowania prestiżu tomaszowskiego sportu. Żywimy głębok-, żywimy głębokie przekonanie, że zdobyte w ciągu minionego okresu doświadczenia pozwolą Państwu, drużynie, kadrze trenerskiej oraz wszystkim osobom związanych dziejami Lechii na dalszy rozwój w przyszłości, a przede wszystkim stanowić będą sportową wizytówkę naszej lokalnej społeczności.
Wiadomo powszechnie, że sport kształtuje charaktery, uczy wytrwałości i odwagi, pokazuje, jak wygrywać i z godnością znosić porażki. Sport to także twarda szkoła życia, a dla wielu wychowanków klubu okno na świat i droga do wielkich sukcesów na arenie krajowej i międzynarodowej. Mając w pamięci wciąż żywe wspomnienia z licznych wydarzeń sportowych, które są świadectwem aktywności i zaangażowania we wzbogacenie środowiska sportowego, pragniemy w tym wyjątkowym dniu raz jeszcze przekazać Państwu gorące podziękowania dla społeczności skupionej wokół klubu piłkarskiego R T S Lechia tysiąc dziewięćset dwadzieścia trzy w Tomaszowie Mazowieckim za dotychczasową współpracę, pasję, trud i aktualne oddanie idei upowszechniania tak lubianej i popularnej w naszym kraju dyscypliny sportowej jak piłka nożna. Zwracamy szacunek.